To jest Next Day Week. Dzień dobry, ja nazywam się Michalina Szczepańska, jestem redaktor naczelną Handlu, do którego należy również portal handelextra.pl.
Ja jestem Tomasz Wygnański, redaktor naczelny Media Marketing Polska, a także redaktor portalu MMP Online i MMP24.
Next Day Week to taki wielowymiarowy projekt, w którym dyskutujemy o pokoleniu Z, ale nie tylko, bo i o starszych i młodszych grupach wiekowych, ale przeznaczamy 5 dni na tematy, które są ważne chyba przede wszystkim właśnie dla Zetek, które będą coraz większą grupą konsumentów, większą, rozumianą również jako rosnącą w siłę, bo wchodzącą na rynek pracy, a więc zarabiającą też coraz więcej pieniędzy. Dyskutujemy więc przez 5 dni i o kwestiach roślinnych, o kwestiach neutralności klimatycznej, o kwestiach żywności, produktów ekologicznych i o szeregu innych. Na tę okoliczność panel Ariadna zrobił też dla nas specjalne badania na reprezentatywnej grupie polskich internautów, w których o szereg tych kwestii pytaliśmy i mamy wyniki dla poszczególnych grup wiekowych. I Tomku, największe zaskoczenie?
Największe zaskoczenie jest takie, że te wyniki nie są takie jednoznaczne. To znaczy wydawało nam się przed realizacją tego badania, że kwestie związane z eko, wege, sprawiedliwym handlem to jest domena generacji Z. Okazuje się, że w innych grupach wiekowych także one są bardzo istotne, tylko mamy taką hipotezę, że być może oznaczają one troszeczkę coś innego w starszych pokoleniach.
No właśnie, pytanie brzmi, co oznaczają? To również będziemy Państwu tłumaczyć przez cały tydzień, bo zajrzeliśmy również do szeregu innych raportów, porozmawialiśmy z wieloma innymi ekspertami i to, nad czym chcemy się zastanowić i ta dawka wiedzy, z którą chcemy Państwa zostawić, dotyczy również tego, jak odpowiadać na to, czego potrzebują Zetki, czego chcą, bo to przecież Państwo dostarczacie im produkty i usługi, a jeśli nie dostarczacie, to z pewnością będziecie dostarczać. I tak, Tomku, jeśli chodzi o odpowiedzialność firm społeczną, o ich działania prośrodowiskowe, jak to jest z tymi Zetkami?
Tak. Pierwsze pytanie najważniejsze, czy marki powinny wziąć większą odpowiedzialność za kwestie środowiska i klimatu?
To jest taka teza, która się pojawia już w dyskusji publicznej od paru lat, mówiąca o tym, że konsumenci tego właśnie oczekują, że konsumenci oczekują nie tylko tego, aby marki dostarczały produktów wysokiej jakości, nie tylko tego, aby dostarczały dobrej komunikacji, a czasami nawet rozrywki, ale także, żeby wzięły większą odpowiedzialność za problemy świata, problemy środowiska. I rzeczywiście w naszym badaniu wyraźnie okazuje się, że zarówno w tej grupie Z, czyli powiedzmy do 25 lat, jak i grupie nieco starszej, zdecydowanie konsumenci są za tym, aby ta odpowiedzialność była większa, żeby te działania eko były bardziej wyraźne.
Oczywiście kolejna kwestia to to, jak marki i producenci to wykorzystają, bo gdzieś tam przebija się w wielu środowiskach informacja, że już tego jest za dużo. To znaczy, gdy wszyscy zajmują się środowiskiem i wszyscy o tym komunikują, to z jednej strony ten konsument obojętnieje, z drugiej strony też chyba nie do końca wie, komu wierzyć i że greenwashing nie jest aż tak rzadki, jak można by przypuszczać.
Tak. Tak, zbadaliśmy tutaj między innymi to, jak postrzegana jest obecność motywów eko w reklamach, ale także właśnie samo zjawisko greenwashingu. Ja myślę, że dobra wiadomość dla marek jest taka, że na pytanie takie, czy uważasz, że działania ekologiczne marek są prowadzone raczej na pokaz niż z powodu rzeczywistych pobudek etycznych, to głównie w te dobre pobudki wątpią konsumenci starsi. Natomiast młodsi konsumenci uznają to za coś naturalnego, że marki właśnie biorą odpowiedzialność, że działają w sferze ekologicznej. Tak więc, mimo że mówimy o tym, że generacja Z, generalnie młodzi ludzie są wyczuleni na ściemę i każdą nieuczciwość, każdy fałszywy ton w komunikacji potrafią wyczuć, to jednak tutaj wydaje się, że oni po prostu w to wierzą. I to jest dobra wiadomość, bo oznacza, że firmy jednak przekonały swoich odbiorców, przekonały konsumentów do tego, że te działania są działaniami rzeczywistymi i działaniami potrzebnymi.
Tylko właśnie pytanie, czy to, że wierzą, to przełoży się potem na wybór konkretnego produktu na półce, bo z tym bywa różnie. Jedno deklarujemy w badaniach, inne potem rzeczy wybieramy, stając z tym koszykiem, czy wkładając rzeczy do internetowego koszyka. Więc pytanie kolejne brzmi, na ile konsumenci chcą kupić produkty pochodzące ze zrównoważonych źródeł, produkty fair trade i na ile na to młodzi właśnie reagują.
Tak, i to jest bardzo ciekawe, dlatego że w takiej dyskusji społecznej przewija się kwestia oczywiście kryzysu klimatycznego czy śladu węglowego. I mamy pewnie w głowach obrazy ze strajku klimatycznego. Wydaje się, że kwestia klimatu jest taką najbardziej rzeczą która budzi obawy młodych ludzi. Ja nawet spotkałem się z takim pojęciem jak żałoba klimatyczna. I to są pojęcia, które tu funkcjonują jakoś wśród młodego pokolenia. Ale
A ja się spotkałam z pojedynczym, ale jednak przypadkiem, gdy młody człowiek mówi wprost, że potrzebuje pomocy psychologicznej, nie ze względu na coś, co dzieje się w jego życiu prywatnym, tylko dlatego, że nawracające informacje o zbliżającej się katastrofie klimatycznej po prostu tak na niego wpływają. I to podobno nie jest odosobniony przypadek.
nie jest na pewno, aczkolwiek z tego badania wynika, że najważniejszą kwestią, którą widzą konsumenci, to jest kwestia opakowań. I to jest rzecz, która potwierdza się także w stosunku do naszego poprzedniego badania, bo także w zeszłym roku podczas naszego Next Day'a poprosiliśmy Ariadnę o zbadanie kwestii związanych z ekologią. I nasza interpretacja tej sprawy jest taka, że opakowanie to jest coś, co można dotknąć, co zalega w domu, jeżeli się ma za dużo plastiku, co trzeba wyrzucić, segregować. To jest po prostu coś widocznego, namacalnego. Natomiast kwestia śladu węglowego jest pojęciem, wydaje się, cały czas bardziej abstrakcyjnym i mimo, że jest jakaś debata publiczna na ten temat, to jednak z punktu widzenia konsumenta, z punktu widzenia półki, to właśnie to opakowanie jest najważniejsze. I nasze badanie pokazuje jeszcze jedną rzecz, że w zaskakujący sposób nie tylko ci młodzi widzą kwestię śladu węglowego, bo ta kwestia jest jednak widoczna w tych wynikach, ale co ciekawe, także ci najstarsi konsumenci także biorą kwestię śladu węglowego firm czy produktów przy swoich wyborach konsumenckich.
Czyli to być może kolejna podpowiedź dla Państwa, żeby bacznie zwracać uwagę nie tylko na tych młodych, ale na tych starszych czy też najstarszych konsumentów, bo tu mówimy o grupie 55+, która na to zwraca uwagę. To też jest grupa, która, jak wynika z wielokrotnych rozmów, wywiadów z ekspertami, jest bardzo aktywna, jeśli chodzi o takie codzienne, proste, małe działania, jeśli chodzi o środowisko. To znaczy, to jest grupa, która bardzo solidnie segreguje odpady, interesuje się tego typu codziennymi wyzwaniami, jeśli chodzi o środowisko.
Tak, i kolejna kwestia to jest kwestia tego, czy konsumenci chcą płacić więcej. Jak myślisz, chcą?
Oczywiście, że nie, gdyż w Polsce, jak wiemy, cena czyni cuda i możemy mówić wszystko o wartości dodanej, o jakości składników. Tak, jakościowy produkt, ale jak najtańszy, czyli koniecznie w promocji. Do tego przyzwyczajeni są nie tylko konsumenci spożywczy, ale to samo jest w branży fashion i na to narzeka niejedna właśnie sieciówka odzieżowa. Cena, cena i jeszcze raz cena ma być tanio i jak najtaniej i jak najlepiej.
Tak, no tutaj się poruszamy oczywiście w sferze deklaracji i nie wiem, czy do końca te wyniki przekładają się na to, czy oni by rzeczywiście chcieli zapłacić więcej. Ja osobiście wątpię, ale mimo wszystko widzimy pewien sentyment tutaj w tym badaniu. I widać, że generacja Z faktycznie deklaruje przynajmniej, że byłaby skłonna płacić więcej za produkty z upraw ekologicznych, za produkty, które są ponownie kwestia opakowań, które są w opakowaniach ekologicznych i produkty, które należą do tak zwanego sprawiedliwego handlu. Ale znowu na drugim biegunie wiekowym mamy tych konsumentów 55+. I tutaj jest znowu ciekawa sprawa, że tak zwane produkty fair trade także cieszyłyby się zainteresowaniem starszych konsumentów, nawet jeżeli miałyby być one droższe. Tylko jak to rozumieć?
Właśnie, bo jak rozumiemy fair trade?
No właśnie, bo wydaje mi się, że z fair trade jest największy problem, bo o ile wiemy, co to jest plastik, wiemy, że on jest szkodliwy, wiemy trochę o śladzie węglowym, pewnie coraz więcej, bo coraz debata na ten temat jest szersza.
Ale wiemy też chyba o uprawach w Afryce, tak kawy czy ziarna kakaowego. Wiemy coś o fabrykach, w których produkowana jest odzież na potrzeby wielu firm.
No właśnie tak do końca nie jestem przekonany, czy wiemy, bo może wiemy, ale też nie jesteśmy pewni, czy produkty, które są oznakowane fair trade, rzeczywiście takie są. Z tym pojęciem myślę, że jest dużo kłopotu, dużo kontrowersji. Ja pamiętam taką historię na przykład jednej z marek Unilevera, która wprowadzała produkty z certyfikatem Rainforest Alliance. No i Polska była jednym z ostatnich krajów, gdzie ten znaczek się pojawił, mimo że produkty de facto już były certyfikowane, to jakby koncern stwierdził, że konsument polski jest na tyle mało wyedukowany w kwestii fair trade, że ten certyfikat Rainforest nie jest aż tak istotny na naszym rynku. Natomiast ja myślę, że tutaj jest jeszcze sprawa taka, że fair trade też możemy rozumieć jako sprawiedliwa zapłata dla rolników, dla naszych społeczności lokalnych. I sądzę, że tutaj jest właśnie ta kwestia tych starszych konsumentów, że oni w ten sposób mogą rozumieć sprawiedliwy handel. I ja myślę, że to nie jest nic złego, wręcz przeciwnie. To jest właśnie ten powrót do lokalności, takiej swojskości, który bardzo widzimy także w czasie pandemii szczególnie.
Ale ten sprawiedliwy handel, idąc jeszcze dalej tym tropem, to może być też sprawiedliwe zapłacenie sprzedawcy w sklepie.
Na pewno, ale zastanawiam się, czy to nie jest zbyt trudne do zrozumienia dla konsumentów, dlatego że sprzedawca, podejrzewam, że jest raczej postrzegany jako ta osoba, która tak zwany narzut ma, czyli coś, czego nie powinno być generalnie. Natomiast rolnik to jest ten, który wytwarza i powinien dostać sprawiedliwą zapłatę. Ale sądzę, że to jest kwestia też edukacji, że każdy element tego łańcucha wartości, mówiąc górnolotnie językiem biznesowym, ma swoje miejsce w tym pojęciu fair trade.
I to, co widać i słychać, gdy rozmawiamy o Zetkach z różnymi ekspertami, to że właśnie to jest pokolenie, które coraz bardziej zaczyna zwracać uwagę na prawa pracownicze, właśnie na tą godziwą zapłatę, o której mówimy. Więc w tym sensie to może być to pokolenie, które zmieni świat i które odwróci się od marek produktów, które nie będą pewnych zasad przestrzegać.
Tak, bo tutaj jeszcze jest kwestia oczywiście istotna social mediów, no, które mimo wszystko cały czas są zdominowane raczej przez młodsze pokolenie, gdzie wszelkie informacje związane z naruszeniami praw pracowniczych bardzo szybko się rozchodzą. Zresztą to jest generacja ludzi, którzy także są bardzo wyczuleni na swoje prawa w pracy i sądzę, że to także są w stanie przełożyć na kwestię produktów. Oczywiście zawsze jest ten moment konfrontacji, kiedy idee, nawet wielkie, się konfrontują z półką i sceną, ale sądzę, że na ten aspekt także marki i producenci muszą zwrócić uwagę.
Też warto jest, byśmy pamiętali, że to jest pokolenie, które dzisiaj może rzeczywiście deklaruje, ale potem nie wybiera. Ale to jest pokolenie, które wraz z rozwojem zawodowym, wraz z kolejnymi latami będzie zarabiać coraz więcej, więc też będzie je stać, żeby pokryć te deklaracje potem przy sklepowej półce.
Ja chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na kwestię kupowania produktów używanych, czy w ogóle gospodarki cyrkularnej. To jest jednak zjawisko, które przez młode pokolenie zostało bardzo szybko podchwycone i o ile kupowanie rzeczy używanych jeszcze parę lat temu było nie do pomyślenia przez młodych ludzi, w tej chwili jest absolutnym trendem, w który wpisują się także marki.
Tak, czy też trend naprawimy, oddaj nam, my naprawimy i potem sprzedamy. Zaczęła chyba Patagonia naprawiać swoje kurtki i otworzyła takie centrum napraw na rodzimym rynku, ale inni albo podchwycili, albo mieli podobne projekty w fazie wdrożenia, bo przecież linię pre-owned ma Zalando.
Tak, North Face ma też sklep w Stanach Zjednoczonych online'owy z używanymi swoimi rzeczami. Także to jest trend bardzo istotny. Widać to.
Mamy też aplikacje przecież.
Tak, mamy też aplikację.
Być może przyszłe jednorożce, które polegają na tym, że sprzedaje się rzeczy używane ubrania.
Tak, zrobiła to też IKEA na przykład. To są wszystko marki bardzo istotne dla młodych ludzi i które też wyznaczają pewne trendy. I sądzę, że tym bardziej akceptacja dla właśnie kupowania rzeczy używanych będzie coraz większa.
Czyli jakbym miała podsumować tę naszą rozmowę, co chcą wybierać młodzi ludzie, to właśnie rzeczy używane, naprawiane, rzeczy pochodzące albo ze zrównoważonych upraw, albo generalnie z szeroko rozumianego, sprawiedliwego handlu, czyli od tego rolnika do sprzedawcy. Rzeczy w prośrodowiskowych opakowaniach, bo ten temat opakowań cały czas tutaj powracał i zdaje się, że chętnie ekologiczne produkty.
Jest bardzo ważny, tak. Tak, zgadza się. Wszystko się zgadza, o ile przy półce nie stanie przed nimi jakaś ogromna cena. Myślę, że to mimo wszystko te dobre chęci wtedy może przygasić. Ale bądźmy dobrej myśli. Sądzę, że są w stanie płacić więcej za takie rozwiązania, o których właśnie mówiłaś.
O młodych ludziach, którzy zmieniają świat i o innych pokoleniach, które im w tym towarzyszą. O tym wszystkim już w kolejnych dniach Next Day Week. Dziękuję, Tomku, za rozmowę i zapraszamy.
Dziękuję, Michalino. Zapraszamy.